Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Chrzest Chrystusa to nie jest, w ogóle nie jest, to jest, nie jest ten sam chrzest, który miałeś ty. To jest inna rzecz. On miał zupełnie inne znaczenie. Ale chrzest Chrystusa i te wydarzenia, które miały miejsce podczas chrztu Chrystusa, one pokazały, co się dzieje. Były znakiem tej, tej rzeczywistości, która się zadziała podczas twojego chrztu. Powiem tylko o niektórych. Kasia, pilnuj czasu, dobra? Pierwsza sprawa. Zobaczcie, Chrystus po chrzcie wychodzi z wody i słyszy głos. Ty, to, Tyś jest mój syn umiłowany. I to się stało podczas twojego chrztu. W tym momencie twoja dusza usłyszała od Boga: Ty jesteś moim synem. Ty jesteś moją córką. Twoja dusza to w tym momencie słyszy. I zobaczcie, jak Bóg wypowiedział swoje słowo, to On tego słowa nie cofnie. To znaczy, że człowiek nie jest w stanie zrobić nic, żeby Bóg powiedział: wydziedziczam cię. Nie jesteś w stanie tak spieprzyć twojego życia. Nie, jest, nie jesteś w stanie narobić nic tak, tak złego, żeby, żeby Bóg cofnął to synostwo. Niektórzy z nas myślą, że, że z Bogiem to trzeba, to trzeba się jakoś dogadać, trzeba, trzeba wytargować, wyprosić tą miłość, że trzeba Mu jakoś zapłacić, na mszę dać, modlić się trzeba, do Częstochowy na pielgrzymkę. My mamy trudność z tym, żeby przyjąć za darmo miłość Boga. Właśnie taką.
My nie jesteśmy w stanie zrobić nic, nic, żeby tą miłość zwiększyć, choćby o centymetr. Nie jesteś w stanie być tak dobry, tak cudowny, że Bóg powie, oho, dzisiaj kocham cię bardziej. Mamy wrażenie, że, że nasz grzech coś Bogu odbiera, że zabiera mu jakąś chwałę. No to jest nieprawda. W zasadzie grzech prowokuje tylko Boga, żeby cię ratował jeszcze gorliwiej, żeby cię szukał. Dlaczego? Bo to mój syn tam ginie. Wyobraź sobie, że, że, że twój syn wychodzi z domu, twoja córka, nie ma jej i nie wiesz, gdzie jest. I co robisz? Wariujesz. Stawiasz policję, pogotowie, wszystkich kumpli, koleżanki w pogotowiu, byleby go szukali. To się dzieje podczas twojego chrztu. Na Chrystusa zstępuje Duch Święty w postaci cielesnej niby gołębicy. Co to oznacza? Podczas twojego chrztu Duch Święty zstąpił na twoje ciało, na te ręce, na te ścięgna, na tą wątrobę. I On uczynił to ciało świątynią swoje, świątynią swojej obecności. Twoje ciało jest święte. Święte jest to, co dotyczy twojego ciała. Dlatego zobaczcie, Kościół konsekruje takie rzeczy, jak moment narodzenia się dziecka, jak ta święta komunia dwóch osób, kobiety i mężczyzny. Nie wiem, czy wiecie, ale we wcześniejszych wiekach liturgia sakramentu ślubu nie kończyła się w kościele, kończyła się w łożu małżeńskim. Dlaczego? Bo to jest święta rzecz. Bo twoje ciało uczestniczy w godności, w zmartwychwstaniu, w życiu wiecznym. I dzieje się tak dzisiaj, że wielu ludzi, kiedy się odwraca od Boga, odnosi się z jakąś pogardą, z jakąś nienawiścią do swojego ciała, z jakimś, z jakimś sadyzmem. Próbujemy, próbujemy to ciało skorygować, bo nam się nie podoba. A nie ma tak. Zobacz, możesz to ciało zniszczyć jakkolwiek chcesz, poprzez nałogi, choroby, obżarstwo, rób co chcesz. Bóg będzie mówił, to jest moja świątynia. Ja tam chcę mieszkać.
I Bóg, zobaczcie, że na pogrzebie jest taki, taki znak, który towarzyszy. Jest kadzidło i okadza się to ciało. Tym samym kadzidłem okadzamy przecież Najświętszy Sakrament. Tym samym. Tym samym kadzidłem oka- okadzamy krzyż. Bóg mówi jasno, twoje ciało jest święte. Szanuj, kochaj je. Patrz w lustro z dumą, bo tą twarz twoją Bóg zaprojektował. Ona jest taka, jaka ma być. Pokochaj siebie. Chrystus wychodzi z wody. Ten chrzest odbywał się tak i chrzest dosłownie oznacza zanurzenie, pogrzebanie. Brali człowieka i go tak, wiecie, za łeb tak. I on się tam topił. I ten Jan tak trzymał go. To się dzieje podczas chrztu. Jesteś zanurzony w śmierć. W śmierć grzechu. W śmierć egoizmu. Ma umrzeć stary człowiek. Chrześcijaństwo to jest wydarzenie, w którym, w którym jest niszczony stary człowiek. Ten człowiek, który jest zdolny do nienawiści. Ten człowiek, który jest zdolny do gniewu, do pogardy, do lekceważenia. Ten człowiek, który ma wrażenie, że, że pieniądze mu przyniosą szczęście. Ten człowiek ma być utopiony. I Chrystus wychodzi z tej wody. I co widzi? Niebo otwarte. To się dzieje podczas chrztu. Bóg ci pokazuje niebo otwarte. Twoja dusza to widzi. Nie przyklepuj tej nadziei. Nie, nie próbuj nieba zdobywać, że musisz dziennie odmówić tyle i tyle. Że Jezus Maria, nie mogę w niedzielę poodkurzać tam e, dywanu, bo niebo stracę. No jak poodkurzasz, Pan Bóg będzie ciebie kochał nadal. Bo niebo jest dlatego, że Chrystus umarł za nas. Dlatego jest niebo. Przyjmujesz to czy nie? Taki Chrystus jest. Zobaczcie, że we chrzcie On mówi, Ty jesteś moim synem. To słowo mówi tak. Bóg nie ma względów na osoby. Co to oznacza? To oznacza, że Boga nie interesuje, ile zarobiłeś kasy. Że Jego nie interesuje, czy cię ludzie chwalą, czy nie. Mogą cię wszyscy besztać. Mogą cię wszyscy opieprzać. Boga nie interesuje, czy masz sukcesy zawodowe, społeczne. Jego to nie interesuje.
Boga interesuje tylko jedno. Co jest w sercu twoim? Czy ty kochasz? Czy ty kochasz? Nie ma Bóg względów na to, ile ty modlitw odmawiasz. Nie, nie interesują Boga twoje porażki. Jego interesuje, czy ty kochasz. Czy przyjmujesz to zbawienie. To słowo mówi tak. Ten znak nam towarzyszy podczas chrztu. Ja ustanowiłem cię światłością dla narodów, ażebyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. Zobaczcie, to słowo mówi tak, że z zamknięcia ma Chrystus wypuścić jeńców. Nie nazywa słowo tych zakładów karnych na Hetmańskiej i na Kopernika. On mówi, to nie jest więzienie. To jest w zasadzie tylko zamknięcie. Nawet w zakładzie karnym człowiek może pozostawać wewnętrznie wolny, jeżeli kocha. Czym jest więzienie? Mieszkać w ciemności. Więzienie jest wtedy, kiedy nosisz w sercu w zasadzie tylko gniew. Kiedy karmisz złość, to jest to Biblia nazywa więzieniem. Kiedy nosisz w sercu brak nadziei, kiedy, kiedy żyjesz poczuciem krzywdy, rozpamiętujesz jakieś urazy, karmisz tego typu rzeczy. To jest więzienie, bo nie jesteś wolny, żeby być człowiekiem. Więzienie to jest wtedy, kiedy wymagasz od siebie nie wiadomo czego. Facet ma pięćdziesiąt pięć lat i próbuje podnosić sto osiemdziesiąt kilo. Bo on musi być piękny i umięśniony za wszelką cenę. To jest więzienie. Więzienie dzisiaj przeżywa wielu młodych ludzi, bo próbuje sprostać oczekiwaniom ich rodziców. I nie wyrabiają. To, to jest ta ciemność. To jest więzienie. I my podczas chrztu otrzymujemy znak światła, rozumiecie? Ta, ta świeczka, którą, którą ci chrzestni odpalają od paschału, żeby rozświetlić tą ciemność. I mówi się, podtrzymywanie tego światła poleca się wam, rodzice, aby wasze dziecko stawało się wolne. Wolne, by mogło kochać. Wolne, by mogło iść przez ten świat z nadzieją. Wolne, by mogło iść bez lęku.
Wolne, by mogło nie zakładać masek, mówić szczerze o tym, co czuje. Wolne, by mogło przebaczać. Wolne, by mogło się jednać. Wolne, by mogło szukać prawdy i być posłuszną prawdy, prawdzie. Wolne, by mogło służyć. Wolne, by widziało niebo. Podtrzymywanie tego światła <clears throat> powierza się wam. Podtrzymywanie tej wolności, tej miłości. To się stało podczas chrztu. I zobaczcie, to wszystko jest tak jak małe ziarenko, zalążek. Bo chrzest to jest tak naprawdę droga. To jest pewien proces. My mamy dojrzewać. Chrzest to nie jest wydarzenie pojedyncze. To, to nie jest tak, to, to nie jest czary mary, że się to wydarzyło i już jest. Ten, kto dojrzewa w wierze, w wierze, kto zdobywa wiarę, tak naprawdę zdobywa w środku głębokie przekonanie, że ja jestem synem Boga, że nawet moje grzechy mi tego nie odbiorą, że wszystkie, wszystkie porażki moje życiowe nie odbiorą mi tego, że choćby, choćby się góry zawaliły, mi tego nie odbiorą. To zdobywasz na drodze wiary, na drodze słuchania słowa. To głębokie przekonanie. Miłość do swojego ciała zdobywasz na drodze wiary. Chrzest zawsze był pewną drogą, pewnymi etapami idziemy. W zasadzie chrześcijanami się stajemy, a nie nimi jesteśmy. Dlaczego? Bo, bo komunikuję wam, bracia i siostry, że jest zły duch, który każdego dnia przychodzi, żeby ci to odebrać. Każdego dnia przychodzi i ci mówi, zobacz, rozwiodłeś się ze swoją żoną, jesteś zły. Dla ciebie jest niebo zamknięte. To jest, to jest to kłamstwo, które ci wciska demon. Zobacz, starzejesz się, jesteś brzydka. Twój mąż na ciebie nie patrzy. To jest, to jest to kłamstwo, które ci demon wciska, żebyś przeklinał Boga. I dlatego musimy ciągle wracać do tego głosu. Bóg umieścił ten głos. Ty jesteś moim synem umiłowanym. Ja ciebie kocham. Ta perła ciągle leży na dnie twojego serca. Wołaj do Chrystusa, do Ducha Świętego, żeby On to kłamstwo zdzierał, abyś mógł ciągle słyszeć.